Droga siostro i drogi bracie, dziś Pan wzywa nas, abyśmy zjednoczyli nasze siły w potężnym łańcuchu modlitwy, aby święty Ojciec Pio z Pietrelciny wstawił się za nami, a nasza pobożność wobec Jezusa Chrystusa przyniosła nadzieję i obfite błogosławieństwa. Jesteśmy tutaj, aby nieść pomoc kolejnym osobom, by mogły doświadczyć mocy modlitwy i nieskończonej miłości naszego miłosiernego Boga. Dziś zapraszam Cię do wzięcia udziału w specjalnej modlitwie, która przyniesie pokój i cuda do Twojego życia. Czy kiedykolwiek czułeś nagłą potrzebę proszenia o cud dla siebie lub swoich bliskich? Czasem trudności wydają się tak wielkie, że jedynie cud może przynieść rozwiązanie, którego tak bardzo potrzebujemy. Istnieje jednak potężne narzędzie duchowe, które otwiera niebiosa. Jest to wstawiennictwo Ojca Pio. Tą modlitwą przeżywamy Jego pomoc i ochronę, prosząc, aby Jego cuda objawiły się w naszym życiu. Ojciec Pio był człowiekiem głębokiej wiary, znanym ze swojej zdolności do wstawiennictwa przed Bogiem i osiągania niezwykłych cudów. Jego życie było świadectwem Bożej mocy. A dziś, dzięki tej modlitwie, również ty możesz być świadkiem tej cudownej siły. Odmawiaj tę modlitwę z otwartym sercem, prosząc o cud, którego tak bardzo potrzebujesz. Niech będzie to uzdrowienie, ochrona lub jakakolwiek inna szczególna łaska. Zanim zaczniemy tę mocną modlitwę, proszę, zostaw polubienie tego filmu, abyśmy mogli nadal tworzyć takie przesłania i dotrzeć do większej liczby osób. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć dzwonka, aby otrzymywać więcej silnych i pełnych wiary modlitw. Zachęcam Cię również do pozostawienia swoich próśb o modlitwę w komentarzach i do dzielenia się tą modlitwą z osobami, które kochasz. Napisz teraz w komentarzach: Ojcze Pio, wstaw się za nami i przynieś cud, którego potrzebujemy. Rozpocznijmy wspólnie tę modlitwę, pełni wiary i nadziei, wierząc, że Ojciec Pio nas usłyszy i wysłucha tego, czego najbardziej pragniemy. Drogi Boże dobroci i nieskończonego miłosierdzia, zbliżamy się do Ciebie z pokorą i zaufaniem, uznając Twoją obecność w naszym życiu. Ojcze Pio, patrz na wszystkich, którzy odmawiają tę modlitwę. Znasz ich serca. Wiesz, co ich dręczy i co napełnia ich niepewnością. Prosimy Cię, Ojcze Pio, o cud, cud, który tylko niebo może obdarzyć, przynoszący uzdrowienie, odpowiedzi, ulgę i nadzieję tam, gdzie wszystko wydaje się stracone. Modlimy się, abyś wstawiał się za każdym z nas. Ojcze Pio, w swoim ziemskim życiu chodziłeś obok cierpiących, nosiłeś na ciele ślady Chrystusa i poprzez swój ból stawałeś się kanałem cudów, które zadziwiały świat.
Dziś, z nieba, wciąż powierzamy się Twojemu potężnemu wstawiennictwu, wiedząc, że Twoje modlitwy sięgają serca Boga, a Twoja miłość do dusz nie zna granic. Prosimy za tych, którzy teraz najbardziej potrzebują, o Ojcze Pio, pomóż nam zaufać, tak jak Ty zaufałeś. Bracia i siostry, w tej chwili złączmy nasze głosy, bo nie jesteśmy sami w naszej modlitwie błagalnej. Wierzymy, że gdzie dwóch lub trzech zbiera się w imię Jezusa, tam On jest obecny. Zachęcam Cię, abyś otworzył swoje serce z pełnym zaufaniem i prosił z wiarą, wiedząc, że Bóg słyszy i działa. Ojcze Pio, wstawiaj się za nami. Ty, który byłeś świadkiem Bożej mocy, wstawiaj się za nami. Prosimy o cudowne uzdrowienie dla tych, którzy zmagają się z chorobami, aby ciała złamane mogły zostać uzdrowione dotknięciem Chrystusa. Ojcze Pio, módl się za chorych. Prosimy również za tych, którzy żyją w ciemności lęku i smutku, aby Duch Święty przyniósł światło do ich życia. Ojcze Pio, Ty, który wysłuchiwałeś błagań wielu, wysłuchaj teraz błagań tych, którzy potrzebują uwolnienia od ciężaru, który ich przytłacza. Prosimy o pokój dla niespokojnych serc i o otwarte ścieżki dla tych, którzy zmagają się z trudnościami ekonomicznymi i niepewnością w pracy. Niech drzwi boskiej opatrzności zostaną otwarte i niech przyjdzie niezbędna pomoc, abyśmy mogli znaleźć rozwiązanie. Drodzy bracia i siostry, zróbmy teraz krótką przerwę, aby każdy mógł z głębi serca przedstawić swoją osobistą prośbę. Niezależnie od wielkości Twojej potrzeby, przedstaw ją teraz z ufnością, że Ojciec Pio jest u Twojego boku, słysząc i modląc się wraz z Tobą. Z odnowioną wiarą powiedzmy razem: Ojcze Pio, w imię Jezusa, przynieś cud, którego potrzebujemy. Wiemy, że w czasach wątpliwości wiara może wydawać się trudna, ale teraz chcemy zadeklarować całą naszą siłę, wierząc w moc Boga i w Jego nieskończoną miłość. Ojcze Pio, pomóż nam pozostać mocnymi w wierze, abyśmy zawsze zaufali Bożej woli. Niech każdy, kto słyszy tę modlitwę, poczuje pokój Chrystusa i obecność Pana w swoim życiu. Ojcze Pio, módl się za nami. Niech Pan udzieli nam wszystkiego, czego pragniemy zgodnie ze swoją świętą wolą, a nasze życie niech będzie przemienione przez Bożą łaskę. Panie Jezu, powiedziałeś, że gdy prosimy, otrzymamy, a gdy pukamy, drzwi się otworzą.
Dziś, za pośrednictwem Ojca Pio, wciąż pukamy z wiarą, wierząc, że w swojej nieskończonej dobroci wylejesz na nas to, czego najbardziej potrzebujemy. Prosimy Cię, abyś napełnił nasze życie Duchem Świętym, odnawiając nasze siły i aby przez wstawiennictwo Ojca Pio nasze serca wzniosły się z niezmiennym zaufaniem. Ojcze Pio, idź z nami na każdym kroku tej drogi, a my, kontynuując modlitwę, prosimy o rodziny rozdzielone, o relacje zerwane i o wszystkich, którzy potrzebują pojednania. Niech przez Twoje wstawiennictwo pokój zagości w ich sercach, pozwalając, by przebaczenie i miłość zostały przywrócone tam, gdzie są rany, aby było uzdrowienie, i tam, gdzie jest dystans, aby narodziła się bliskość. Wiemy, że Boża miłość może odnawiać wszystkie rzeczy, a my prosimy, by nasze życie było świadectwem Bożej chwały. Drogi Ojcze Pio, dziękujemy za Twoją stałą obecność w naszym życiu, za Twoje nieustanne wstawiennictwo, bo wiemy, że nigdy nas nie opuszczasz i zawsze jesteś z nami, niosąc nasze potrzeby przed tron Bożego Miłosierdzia. Prosimy, abyś wciąż modlił się za nas, abyśmy nigdy nie zostali bez Twojej pomocy, a przez Ciebie mogliśmy otrzymać błogosławieństwa, których tak bardzo szukamy. Wierzymy, że nasz cud jest już w drodze. Drodzy bracia i siostry, módlmy się razem, utrzymując płomień wiary. Każdy z was, który słucha tej modlitwy, jest tutaj z jakiegoś powodu, a ja wierzę głęboko, że Bóg działa w waszym życiu, nawet jeśli jeszcze tego nie widzicie. Pamiętajcie, nie jesteście sami w tej modlitwie. Wspólnota wiary jest z wami i nadal prosimy z zaufaniem. Pozostawcie swoje prośby w komentarzach, abyśmy mogli wciąż modlić się za siebie nawzajem. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i podzielić się tą modlitwą z tymi, którzy również potrzebują cudu w swoim życiu. Niech Bóg błogosławi was obficie, a Ojciec Pio niech wciąż wstawia się za wami. Wkrótce będziecie świadkami cudownej mocy modlitwy. Do zobaczenia, drogi bracie lub siostro. Niech Pan spełni wszystkie Twoje pragnienia i abyś zawsze czuł pokój Chrystusa w swoim życiu. Amen.